Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz drugi w dniu dzisiejszym. szesnastego stycznia, poniedziałek. Filmik odnośnie Bitcoina jest już na kanale, także jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, zapraszam do oglądania. W tym odcinku skoncentrujemy się na Ethereum. Wiele osób prosiło, by zrobić mały update'ik Ethereum, także zrobimy sobie tej, ten update'ik. Jak zawsze, zanim zaczniemy, pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. Myślę, że dobrym wstępem do dzisiejszego odcinka będzie wycinek, skrawek z odcinka, który miał, nagrałem dla Was szóstego stycznia. Myślę, że będzie to fajne wprowadzenie, także prosiłbym o chwilkę uwagi. Na, bazując na tym, co widzimy w obecnej chwili i na co ja patrzę, no widzicie, że sama struktura krótkoterminowa jest tutaj bycza, mamy coraz to wyższe dołki, mamy coraz to wyższe szczyty. No i tak naprawdę na obecną chwilę mm, interesuje nas tylko ta struktura, tak? Na dobrą sprawę interesuje nas to, co się rozegra tutaj. Widzicie, że bazując na tym dołku i na tym szczycie, w obecnej chwili Ethereum bardzo ładnie adaptuje się tutaj do przestrzeni FIBO, która nazywa się Golden Zone, czyli złota przestrzeń. Ok? Oczywiście wiemy, że jeżeli ta akcja cenowa wróci tutaj do poziomu do poziomu tysiąc trzysta pięćdziesiąt, wiemy, że w momencie przetestowania tego i odrzucenia będzie to podwójny lokalny szczyt i oczywiście będzie to negatywny statement. Jeżeli udałoby się wrócić do tego poziomu i przebić ten poziom, oczywiście jest to byczy statement i patrzymy tutaj na nasze kolejne wyższe cele. Ja osobiście uważam, że w perspektywie krótkoterminowej, tak jak widzicie tutaj, spodziewalibyśmy się tego ruchu ku górze. Moim osobistym celem jest tutaj ten poziom tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Myślę, że w krótkim terminie jest szansa tutaj, by przebadać ten szczyt fali C. Dobra, taki mały wstępik, że zaoszczędzi to nam troszkę gadania. Jak widzicie, szóstego stycznia Ethereum było na poziomie tysiąc dwieście czterdzieści siedem dolarów. Spodziewałem się tutaj powrotu do tego poziomu tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów. Z tego co pamiętam, w ogóle tytuł tego filmiku z szóstego stycznia był, czy tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów jest na kartach. Widzimy, że spodziewaliśmy się powrotu, powrotu do tego poziomu, tak, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, przetestowania tego szczytu. W momencie, kiedy doszłoby do przebicia tego poziomu tysiąc trzysta pięćdziesiąt, spodziewaliśmy się tutaj wyższych wartości. A te wyższe wartości było to tysiąc czterysta trzynaście dolarów, tysiąc czterysta czterdzieści sześć dolarów i docelowo nasz poziom jeden sześć jeden osiem FIBO tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy dolary. Także widzicie, że na przestrzeni dziesięciu dni rozegrało się niejako to, o czym rozmawialiśmy.
Byliśmy tutaj w tej y, złotej strefie. Według tutaj FIBO udało nam się wrócić, przetestować poziom tysiąc trzysta pięćdziesiąt, czyli po-, przetestować ten lokalny, lokalny szczyt. No i niejako włączył też się ten byczy scenariusz, który zawsze wchodzi w grę, kiedy przebijecie ten poziom, ten poziom one F I B, czyli ten wcześniejszy lokalny szczyt. I doszliśmy tutaj do tego poziomu jeden sześć jeden osiem. Także niejako to, o czym była mowa, czyli poziom tysiąc trzysta pięćdziesiąt został tutaj wybity, ruch jak również osiągnęliśmy ten byczy poziom jeden sześć jeden osiem na poziomie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Widzimy, że sam wzrost ceny Ethereum nabrał bardzo zbliżony paraboliczny ruch do Bitcoina. Widzimy, że nasza fala średnio długoterminowa A B C w tym przypadku, y, osiągnęła tutaj poziom niejako idealnie poziomu dwa F I B, tak? Bo myślę, że jest to widoczne, że, że tutaj no niejako idealnie, nawet troszkę przebiliśmy ten poziom dwa F I B, tak? tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dolarów. Przypominam, że jeżeli używacie FIBO, bazujecie na lokalnym dołku, na lokalnym szczycie. W momencie, kiedy wasz poziom jeden F I B, czyli lokalny szczyt jest przebity, to są wasze główne cele techniczne, a te dwa cele to są tak zwane overextension, czyli wydłużenia, tak? Jeżeli ruch nabiera parabolicznego ruchu, bądź też włącza się duży impuls, duże FOMO, z reguły przebijamy poziom jeden sześć jeden osiem i dochodzimy do poziomu dwa F I B bądź też dwa dwa siedem dwa. W obecnej chwili mm, wydaje się, że Ethereum jest w podobnej sytuacji do Bitcoina, co to znaczy, że krótkie interwały, y, tak jak tutaj w tym przypadku czterogodzinny, czy też dniowy, jednogodzinny, przepraszam, wskazują na to, że będzie tutaj jakaś kontynuacja, tak? Widzimy, że te interwały są dość mocno, yy, niedowartościowane w tym momencie, więc tutaj spodziew-, potencjalnie spodziewalibyśmy się kontynuacji. Jak przybliżymy sobie sam ten ostatni zakres ruchu, ok, zrobimy nasz, nasz obecny dołek do obecnego szczytu, widzimy, że potencjalnie w momencie, kiedy Ethereum będzie w stanie przebić ten szczyt tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dwa, spodziewamy się dojścia do tysiąc sześćset pięćdziesiąt dolarów. Y, tak jak powiedziałem, Ethereum jest tutaj w podobnej sytuacji do Bitcoina, co oznacza, że interwały krótkoterminowe wyglądają prowzrostowo, zaś interwały tutaj długoterminowe już niekoniecznie, tak? I tak jak ci, co oglądali tutaj filmik związany z Bitcoinem, wiedzą, bo mówiłem o tym, z reguły te ruchy paraboliczne według książki wyglądają właśnie tak, kiedy cof-, cofacie się do bazy, gdzie zaczęliście tą parabolę, bądź też, tak jak mówiłem, ja z reguły spodziewam się minimum po takim, e, po takim parabolicznym ruchu, e, jeżeli oczywiście jest od-, odrzucenie tutaj korekty pięćdziesiąt procent, tak? I spodziewaliśmy się w tym, spodziewalibyśmy się w tym przypadku, że Ethereum może wrócić podczas korekty do tego poziomu tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tak? Jak przejdziemy sobie na interwał dniowy, na początku pokażę Wam tutaj oscylatory. Zobaczcie, co się stało z R S I, naszym stokiem R S I. Bardzo zbliżona sytuacja tutaj do tej, która ma miejsce na Bitcoinie. Wprawdzie nie patrzyłem, gdzie, kiedy ostatnio Ethereum wybiło aż takie wysokie poziomy. Mm, no, było to kilka razy. Musimy sobie zobaczyć. Pamiętamy, że podczas analizy Bitcoina ostatni raz, kiedy dzienne R S I Bitcoina wybiło taki poziom, był to szczyt dwa tysiące siedemnastego roku hossy. Widzimy, że tutaj był to ten ruch. Dajcie mi jeszcze raz to sprawdzić. Tak, dwa razy takie poziomy były wybijane tutaj. Pierwszy miał miejsce piątego stycznia dwudziestego pierwszego roku. Było to pchnięcie z pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów do okolic tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu trzech dolarów. I tutaj ten moment, kiedy ruszyliśmy z dwustu trzydziestu trzech dolarów aż tutaj do czterystu pięćdziesięciu, czyli to był stuprocentowy ruch, tak? Także widzimy, no, że nie jest tak źle, jak było podczas analizy Bitcoina, jednak widzimy, że tak wysokie tutaj R S I nie jest co, to coś, co spotykacie codziennie, tak? To jeszcze wrócę na chwilę do tego, zobaczymy, jak wygląda nasza tygodniówka. Podobny scenariusz, tak? Wkraczamy w tą strefę przewartościowania. Zresztą jak zobaczycie, na większość altów, bardzo dużo z nich przybrało z pięćdziesiąt procent gainsów w, ostatnich, w ostatnim czasie i prawdopodobnie jak dojdzie tutaj do korekty makro, te, te, te gainsy, tak, te wzrosty w jakimś stopniu zostaną utracone. Także Ethereum, podobna sytuacja do Bitcoina. Z perspektywy krótkoterminowej myślę, że można spodziewać się jeszcze jakiegoś pchnięcia. Z perspektywy długoterminowej, która może się rozegrać w kolejnych dwóch tygodniach, trzech tygodniach, miesiącu. Tak, jest to perspektywa długoterminowa, więc jedna świeczka to jest tydzień, to może być nawet trzy miesiące, tak? Warto, żeby każdy to zrozumiał. Tutaj mieliśmy jeszcze na dziennym interwale ten symetryczny trójkąt, który niejako wskazywał, mógł wskazywać kontynuację trendu, dlatego że w większości przypadków symetryczne trójkąty są formacjami kontynuacyjnymi. Widzimy, że tutaj zosta-, doszło do wybicia. My to wybicie sobie pomierzyliśmy i z naszego pomiaru wynikało, to jest ta zielona linia tutaj, że powinniśmy dojść do poziomu tysiąc czterysta trzydzieści siedem, tak? Mierzyliśmy również ten ruch do tego ruchu i wychodziło nam, że ruch jeden do jednego dawałby nam poziom tysiąc czterysta czterdzieści dolarów, tak?
Oczywiście pomiar pomiarem, ale najważniejszy w tym wszystkim był tutaj poziom tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów, tak? Czyli ten lokalny szczyt, o którym mówiłem przed chwilą w perspektywie krótkoterminowej. Widzimy, że tutaj te szczyty zostały, ten szczyt został wybity, widzimy, że nowe szczyty zostały tutaj uklepane. Co ciekawe, tak jak i w przypadku Bitcoina, nie byliśmy w stanie przetestować tego szczytu, tak? Czyli ten najważniejszy szczyt w tym momencie, tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów, nie został przetestowany. I z perspektywy długoterminowej widzicie, że wciąż mamy coraz to niższe szczyty i mamy coraz to niższe dołki, tak? Także można powiedzieć, że perspektywa średnio długoterminowa dla Ethereum wciąż nie jest bycza, tak? Dopiero kiedy będziemy w stanie wrócić i przebić ten szczyt i być tutaj, wtedy oczywiście mów-, jest to zupełnie inny scenariusz, tak? Jak ten obecny, dlatego że tutaj wciąż mamy ten niższy szczyt, tak? Tu też od tego szczytu wszystkie szczyty są niższymi szczytami. Co warto podkreślić, bazując na tym F I B F I B Trend Base, widzimy, że doszliśmy tutaj do złotej strefy, co daje jeszcze troszkę miejsca na wzrost w okolice tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć, co niejako testowałoby ten szczyt, bo ten knot wprawdzie jest tysiąc sześćset siedemdziesiąt trzy. Także zobaczymy, jak to się rozegra, ale tak jak powiedziałem, z perspektywy krótkoterminowej wygląda na to, że możemy zobaczyć jeszcze tutaj jakieś pchnięcie, tak? Oczywiście nie jest one w żaden sposób gwarantowane, dlatego że to jest po raz kolejny bardzo paraboliczny ruch, tak? Więc ciężko się spodziewać, nie wiem, rozpatrywać w kategoriach pewnika to, że już po takim wzroście, który na obecną chwilę, nawet licząc to od tej dolnej linii trendu, już ma trzydzieści pięć procent zysku, wzrostu. Ciężko jest przewidać, przewidywać, że możemy tutaj nałożyć jeszcze kolejne trzydzieści pięć procent, tak? Są to rzeczy, które są możliwe, jednak w obecnej chwili wygląda na to, że nawet jeżeli zobaczymy tutaj jakieś większe, nie większe, ale dalsze pchnięcie i przetestujemy ten szczyt, no to jednak ta perspektywa dniowa i naszej, nasza dniowa i tutaj tygodniowa wskazuje to, że niedługo możemy zobaczyć zjazd. Tak jak powiedziałem, w perspektywie długoterminowej jedna świeczka to tydzień, więc może to trwać trzy tygodnie, może to trwać trzy miesiące. Ok, to jest perspektywa długoterminowa. Jeżeli chodzi o nasze liquidity pools, y, mamy tutaj dużo większą liczbę liquidity pools niż w przypadku Bitcoina. I co ciekawe, tak jak, tak jak w przypadku Bitcoina, te dolne baseny jeszcze nie zostały wybite, tak? Co jest, tak jak powiedziałem w przypadku analizy Bitcoina, swoistą anomalią.
Widzimy tutaj, że dwa mniejsze liquidity poole i jeden duży. Ok, wygląda na to, że jeżeli zostaną one wybite, to dojdzie tutaj do odbicia w dół. Ok, oczywiście nie jest to pewnik, jednak w momencie, kiedy widzicie test tego szczytu i odrzucenie, jest to oczywiście pierwszy sygnał albo jeden z kilku sygnałów, żeby wejść tutaj w shorta. Oczywiście, jeżeli ktoś jest traderem. Jeżeli ten szczyt zostanie przebity i nowe świece dzienne zaczną się otwierać powyżej tego poziomu, jest to byczy sygnał na kontynuację. Jednak patrząc na interwał dzienny, jak jest przegrzany, myślę, że zanim doszłoby do owej kontynuacji, byłby tutaj dość długi boczniak, by pozwolić naszym oscylatorom troszkę ochłonąć. Także to by było na tyle, co bym widział w Ethereum w obecnym momencie. Zrobimy sobie dalszy, dalszy update. Myślę, że w przeciągu kolejnych pięciu czy sześciu dni zobaczymy, jak ta sytuacja się rozegrała, gdyż teraz w tym momencie kluczowe jest właśnie to, co się wydarzy tutaj, tak? Czy będziemy testować ten szczyt? To jest pierwsza kwestia. Czy zostaniemy odrzuceni i będzie wyglądało to tak? Czy przebijemy go i potencjalnie może to wyglądać tak? Ok? Więc jesteśmy tutaj w bardzo, bardzo ważnym punkcie. Jeżeli miałoby to pozostać tak, jak jest teraz, nie jest to żaden pozytywny statement, dlatego że tak jak powiedziałem, niejako od sierpnia zeszłego roku robicie coraz to niższe szczyty, coraz to niższe dołki. Ok? Więc wciąż jesteśmy jakby w tym takim dużym kanale spadkowym. Dobra, tyle jeżeli chodzi o Ethereum. Jak zawsze mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!